Muszę się wam pochwalić, bo wreszcie przyszedł do mnie przycisk od YouTube, więc możecie czuć się częścią tej liczby, bo to właśnie dzięki wam ta nagroda tutaj się pojawiła, za co bardzo wam dziękuję. Postawię to gdzieś w honorowym miejscu, żeby ta nagroda zawsze przypominała mi o tym, że nie robię tego tylko dla siebie, ale dla kogoś, bo to wy to oglądacie. Gdyby nie wy, to po co miałbym to nagrywać? Także dzięki jeszcze raz, a to leci na tyły. Dziękuję również Operze, że ponownie zechcieli ze mną zawrzeć współpracę, a z racji tego, że sam korzystam z ich przeglądarki, no to na taką reklamę oczywiście się zgodziłem. Ostatnio robiłem reinstalkę Opery, więc zaznajomiłem się trochę z funkcjami, których wcześniej za bardzo nie używałem. Przede wszystkim jest jedna opcja profile G X, które mniej więcej polegają na tym, że możecie stworzyć sobie profile przeglądarki, aby dostosować ją do danej sytuacji i swoich potrzeb. Możecie na przykład stworzyć sobie profil pod streamowanie, żeby nie zlikować żadnych swoich personalnych danych. Możecie stworzyć sobie profil łotrzyka, aby przeglądarka zacierała za was ślady i możecie też stworzyć na przykład profil ziemniaka, aby dostosować przeglądarkę pod jak najmniejsze zużywanie zasobów komputera, aby nie cięło wam aplikacji, z których korzystacie poza przeglądarką albo podczas grania w gry. Dodatkowo jest to chyba najładniejsza przeglądarka na rynku, zwłaszcza jak dopasujecie sobie kolorki do waszych preferencji i zwłaszcza jak włączycie sobie animowaną tapetę. To wtedy wygląda całkiem czadersko. Jeżeli lubicie mieć włączonych wiele kart w przeglądarce, to warto korzystać z takiej funkcji jak Hot Tabs Killer, która wyłącza karty najbardziej zużywające naszą pamięć, aby dać naszemu komputerowi trochę odetchnąć. I bardzo fajna jest interakcja pomiędzy wersją mobilną Opery a tą komputerową, bo możecie spokojnie włączyć sobie jakiś filmik albo stream na komputerze, a później włączyć sobie to samo za pomocą skanowania kodu Q R na telefonie i mieć bardzo szybko dostęp do tego, co oglądaliście wcześniej. Dlatego warto jest mieć aplikację zarówno tu i tu. Polecam wam to, żebyście sobie sprawdzili, możecie mi dać w komentarzach, czy wam się podoba i myślę, że się nie zawiedziecie. Całkiem niedawno podjąłem jedną z najlepszych decyzji w swoim życiu, a mianowicie usunąłem ze swojego telefonu chińską, szpiegującą aplikację, a mianowicie TikToka. I to nie jest tak, że jeżeli to jest chińskie, to jest złe, po prostu ByteDance nawet nie ukrywa swoich dziwnych praktyk, ponieważ jest to dosłownie zapisane w ich regulaminie na TikToku. Po prostu większość ludzi i tak już ma na tyle spaczone umysły, że dać im cokolwiek do przeczytania, co zajmuje dwie minuty, jest wyjątkowo dużym i poważnym przedsięwzięciem. Używałem TikToka sporadycznie, głównie w momentach, kiedy potrzebowałem zabić trochę czasu i mi się nudziło, czyli pewnie tak jak większość osób, ale pewnego dnia zacząłem sobie zdawać sprawę z tego, że coraz więcej czasu poświęcam na przeglądanie tych głupich filmików, bo z pięciominutowej przerwy zrobiła się dziesięciominutowa przerwa, z dziesięciu na piętnastominutową przerwę, aż w końcu zacząłem oglądać te filmiki praktycznie godzinami. Podkreślam, godzinami, bez przerwy, zdając sobie nagle sprawę z tego, że ja pierdolę, poświęciłem na to kolejną godzinę. Po co? A dodatkowo mógłbym ten czas przeznaczyć na cokolwiek innego, chociażby na przeglądanie YouTube'a albo Spotify, gdzie znajdę znacznie ciekawsze i bardziej merytoryczne treści. Więc z wywalonym jęzorem siedziałem i tylko oglądałem to gówno, które wpycha we mnie TikTok, wylewające się wręcz z ekranu mojego telefonu.
Więc stwierdziłem w pewnym momencie, że nie chcę być tego częścią i po prostu wypierdoliłem tę aplikację ze swojego telefonu. TikTok jest tak przemyślaną i tak zaawansowaną technologią, że wpychają największy, najbardziej demoralizujący chłam, który jaki jest możliwy, na zachód, tym samym broniąc od tego swoich obywateli w Chinach. Na przykład, czy wiedzieliście o tym, że jeżeli jesteście poniżej czternastego roku życia i mieszkacie w Chinach, to możecie oglądać TikToka tylko czterdzieści minut dziennie, a dodatkowo macie dostęp do tylko i wyłącznie takich treści jak chińska propaganda oraz edukacyjne filmy, gdzie dowiesz się na przykład, jak zrobić eksperyment chemiczny albo fizyczny. Także dysproporcja pomiędzy jednym krajem a innym światem jest ogromna. Na zachodzie natomiast znajdziesz pięciosekundowe skecze, które zapomniesz po dziesięciu sekundach, między innymi o tym, jak gość opowiada o pracy w Biedronce, albo filmiki, jak jakaś kurwiaga kręci dupą. System TikToka można porównać trochę do kasyna, a dokładniej do jednorękiego bandyty, bo losując filmy, przewijając je w dół, to tak jakbyśmy pociągali za uchwyt takie, w takiej maszynie. Generalnie chodzi mi o to, że pociągając za rękę w automacie, tak samo tutaj przewijając filmiki w dół, możemy otrzymać różny rezultat. Na przykład otrzymujemy film, który nam się podoba, nam się nie podoba, albo który nas przerazi, albo który nas obrzydzi. I taka randomizacja tych wyników jest bardzo uzależniająca, bo budzi w nas wiele różnych emocji i różnych bodźców. I to wszystko jest zamknięte tylko w jednej aplikacji i to działa na nas jak narkotyk. I z tego akurat nie za wiele osób zdaje sobie sprawy, bo nikt nam praktycznie o tym nie mówi. Każdy wie, że alkohol albo papierosy są dla nas złe i łatwo się od nich uzależnić, ale TikTok? TikTok to przecież tylko i wyłącznie niewinna aplikacja. Aplikacja, z której korzystają również dzieci. Pewnego dnia stwierdziłem, że nie chcę być tego częścią i wyjebałem tę aplikację ze swojego telefonu. Szkoda tylko, że tak naprawdę to nic nie zmieniło. Nic to nie zmieniło, ponieważ TikTokowy rak zajął już wiele innych serwisów, na przykład YouTube, bo mamy na YouTubie YouTube Shortsy, albo Instagram, gdzie mamy te filmiki, które działają na bardzo podobnej zasadzie i pewnie jeszcze wiele innych portali, o których nawet nie wiem. Na YouTubie, jeżeli włączę sobie swoją aplikację na YouTubie, to możecie zobaczyć, że praktycznie od razu pięćdziesiąt procent ekranu zajmują shortsy, więc jeżeli kliknę gdziekolwiek na tym polu, który zajmuje ogromną część mojego ekranu, wyświetlą mi się, mi się shortsy, więc jestem od razu wrzucony do tego dopaminowego haju. Ludzie tworzą nawet rozszerzenia do przeglądarek, na przykład YouTube Shorts Block, którego używam i polecam. I to rozszerzenie jest po to, żeby zablokować te funkcje przewijania i zamienić krótkie filmiki, aby odpalały się tak jak wszystkie inne. Ludzie walczą o swoją własną uwagę z ogromnymi korporacjami, które chcą wciągnąć ludzi w to chore, cybernetyczne uzależnienie, co jak się nad tym głębiej zastanowicie, jest po prostu przerażające. Jeżeli jesteś osobą dorosłą, to pewnie potrafisz się opamiętać w porę i zdać sobie sprawę, że mm, może to uzależnienie trochę zajmuje mi za dużo czasu i powinienem coś z tym zrobić, więc zgadnijcie, kto jest na to najbardziej narażony.
Dokładnie tak, dzieci. Wystarczy pięć minut w internecie, aby dowiedzieć się, jakie skutki ma na dzieci obecny internet. W takiej formie, w jakiej obecnie jest szeroko dostępny. Ma to dramatyczne skutki na ich cierpliwość i koncentrację uwagi. I wydaje się to błahe, ale w przyszłości to może się wiązać ze znacznie poważniejszymi problemami, na przykład cierpliwości w szkole, cierpliwości w pracy, cierpliwości we związkach, czy cierpliwości ogólnie na co dzień, bo cierpliwość jest nierozłącznym elementem naszego życia. Tak samo jak koncentracja. Koncentracja jest non-stop potrzebna w każdej dziedzinie naszego życia. Czy to chodząc po ulicy, czy to czytając książkę, czy to oglądając fi- film, koncentracja jest konieczna, żeby przeżyć. I nie jest to tylko zasługa TikToka, bo wystarczy zobaczyć, jak montowane są filmy najpopularniejszych YouTube'owych twórców, na przykład mister Beasta czy jego kopii, czyli praktycznie każdego polskiego youtubera. Filmy mister Beasta, pomimo tego, że są faktycznie interesujące, bo wkłada w nie multum pracy i są na tyle napakowane efektami i pieniędzmi, że faktycznie fajnie się to ogląda. Jednakże sposób ich zrobienia jest nastawiony na to, żeby cię od tych filmów jak najmocniej uzależnić i dostarczyć ci jak najwięcej różnych bodźców. Jest bardzo dużo cięć i jest bardzo duża efektowność wszystkiego. To jest skondensowanie jak największej paczki wybuchowości w jak najkrótszym formacie. Czyli na przykład w jedenastominutowym filmie. Dlatego się to tak fajnie ogląda. Gorzej tylko, że w Polsce wygląda to ciut inaczej. Tutaj content jest na drugim miejscu, a na pierwszym jest montaż. Dlatego jest tak dużo filmów, na przykład Genzie, Mortalcia czy innych ekipowych wydmuszek, za którą stoją oczywiście pewne agencje i firmy, które polegają na tym, że zabierają na przykład swojego znajomego do sklepu i kupują mu rzeczy za x tysięcy złotych. Content strasznie nudny, ale jest tak zrobiony, że fajnie się to ogląda, ponieważ działa na bardzo podobnej formule jak filmy mistera Beasta. Wiele cięć, podpisy, oglądasz to, wyłączasz swój mózg, puf, i jesteś kurwa w innym świecie. Zaczynasz głupieć. Zaczynasz być taką samą pierdoloną wydmuszką jak te osoby, które te filmy tworzą. I to jest straszne. Obejrzałem chyba ze dwadzieścia filmów w sumie. Genzie, Mortalcia, Reziego, chociaż akurat jego filmy były trochę lepsze i chyba jeszcze kogoś. I powiem wam, że z tych filmów nie wyciągnąłem nic. Zupełnie nic, oprócz najprostszej rozrywki, jaka jest dostępna, która polega na wyłączeniu ci mózgu. Nie dało mi to zupełnie nic. I przysięgam, że jeżeli ktoś by mi włączył timelapse porostu grzybów, wyciągnąłbym z tego filmu więcej niż z tych pierdolonych filmów ekipy, Sripy czy i tak dalej, i tak dalej. Czy tych osób, które są związane z Genzie. Wszystkie najpopularniejsze kanały polegają właśnie na tym samym. Na kontencie typu kręcimy kołem fortuny, robimy głupie challenge, idziemy do sklepu coś kupić. Już pominę fakt, że to w ogóle kreuje jakiś spaczony światopogląd, bo kurwa nikt normalny nie chodzi codziennie na zakupy i nie wydaje po pięćset złotych.
Albo po tysiąc złotych. Ale najgorszy problem jest to, że te osoby, które stoją za tymi filmami, są po prostu nijakie. One nie reprezentują sobą zupełnie nic. To są chodzące N P C. Różnią się tylko i wyłącznie kolorem włosów. Wyjątkiem przede wszystkim był Patecki, bo on faktycznie tworzy content już teraz odrębny od całych tych ekipowych formuł. Ma montaż taki, żeby przyciągnąć uwagę oczywiście, ale faktycznie jego treści coś dają komuś. Możesz coś z tego wyciągnąć. Te kanały, które opierają się na tej samej formule, ale przedstawiają inny content, są beznadziejne. Są tragiczne. Nie da się tego oglądać. I wiecie, dlaczego te kanały są takie, jakie są? Bo nie są tworzone przez ludzi z pasji, tylko są robione przez agencje, żeby tworzyć liczby. Tak to niestety wygląda w obecnym świecie. I ja wiem, że internet nie musi tylko i wyłącznie opierać się na tym, żeby był edukacyjny i żeby dostarczyć nam czegoś więcej oprócz rozrywki. Ale patrząc na to, co się dzieje teraz w internecie, to w sumie internet, jeżeli mówimy o internecie dla młodych ludzi, opiera się tylko i wyłącznie na tej głupiej rozrywce. Bo dziecko nie ma powodu kliknąć na coś edukacyjnego, jeżeli ma do wyboru filmy pod tytułem włożyli mi dwadzieścia ogromnych, mega czarnych dildosów w dupę, nie uwierzyli i przeżyłem za dwa złote całą noc w mieszkaniu swojego kolegi. Więc wiadomo, że kliknął coś takiego, niżeli filmik o tym, jak działa fizyka kwantowa, albo nie wiem, cokolwiek innego. To ogłupia dzisiejsze społeczeństwo. I to jest właśnie celem wschodu. Ogłupić nas najmocniej jak się da i póki co idzie im to zajebiście. Dlatego też uważam, że kolejne pokolenie, czyli pokolenie alfa, będzie jeszcze gorsze, jeszcze głupsze, jeszcze bardziej zjebane od pokolenia Z i niestety jest skazane moim zdaniem na porażkę. Jak ta porażka będzie wyglądać, to się tylko okaże w przyszłości. I ja wiem, że ten film to trochę taka walka z wiatrakami, ale jeżeli chociaż przynajmniej jedna osoba, jedna osoba zda sobie z tego sprawę, wyjdzie na dwór, skorzysta z tej zajebistej pogody, która zaczyna się robić i dotknie trawy i wyłączy te pierdolone TikToki, ekipy, sripy i tak dalej i po prostu zacznie gospodarować swój czas w inny, lepszy, bardziej wartościowy sposób, którego i tak ma mało tego czasu, to myślę, że jest to warte. Tymczasem zapraszam na mojego Twittera, na mojego Twitcha, na mój drugi kanał Oczami Zbrodni, na mojego Discorda. Dzięki za oglądanie. Peace yo.